Witam Was w kolejnym odcinku z FIFA dwadzieścia trzy Kariera Malago na moim kanale. No i tak, postanowiłem porobić kilkanaście transferów, yy, nie tyle co wzmocnień, ale bardziej uzupełnień składu, żeby mieć jak najmocniej, żeby tego mieć w miarę skład taki, że jak się kilku zawodników połamie, to dalej będziemy mieli bardzo dobrą jakość. Pierwszy transfer może taki niezbyt realistyczny, bo to jest Japończyk Yukinari Sugawara, forma słaba, ale zajebiście. Sprowadziliśmy go za osiemnaście milionów z Stade Brestois, czy jak tam się czyta, za osiemnaście milionów. Oczywiście to będzie zmiennik dla naszego Fresnedy, który ma tam osiemdziesiąt siedem overalla i jest nawet młodszy. Ten tutaj ma siedemdziesiąt dziewięć, to będzie taki w mojej opinii odpowiedni, bardzo dobry zmiennik. Również postanowiłem sprzedać po niektórych zawodników albo ich też wypożyczyć. Tutaj tego, Nadir Ibrahim poszedł do Montpellier na wypożyczenie chyba jednoletnie, na jeden rok miał polec na wypożyczenie. No i tak, również pora na kilka smutnych akcentów, jak między innymi sprzedaż Charlesa, Charlesa Andrasa Bryma, naszego kanadyjskiego parodysty, za pięć milionów euro do Rangersów. No niestety, szkoda legendy, że musiała odejść z tego klubu, no ale tak, u nas by nic, u nas by praktycznie nic nie grał, zapychał nam miejsce. No, to była trudna decyzja, ale trzeba było go sprzedać. Kolejny to jest Marokańczyk Liamine Said, który jest wart prawie dziesięć milionów euro, wykazuje wielki potencjał, siedemdziesiąt sześć overalla. Dlaczego go sprzedałem? Bo w mojej opinii praktycznie by nic nie grał. Palia cieszy się moim większym zaufaniem jako drugi bramkarz, dlatego zdecydowałem się, żeby nie hamować i nie zniszczyć mu kariery. Sprzedałem go za prawie za ponad dziewięć milionów euro do Leeds United, które nie wiem w zasadzie, w której gra lidze, czy gra w Championship, czy Premier League. No jak gra w Premier League, to może się wybić. No i tak, Salihović, Bośniak, Hamza Salihović, warty pięć i pół miliona euro, wypożyczony do Bolonii na dwa lata. Um, ta, ściągnąłem go tylko dlatego, żeby Milan nie wziął za darmo. I tak, Lucas Sanchez. W mojej opinii raczej się już wyżej nie rozwinie i w następnym sezonie... A nie, przecież go sprzedałem. A no to ja jestem debil, przecież go sprzedałem. Ale tak, za cztery miliony euro sprzedane do Estorilów z Portugalii chyba. I kolejny koleś, który idzie do Portugalii, Guterres, sześćdziesiąt dziewięć overalla Portugalczyk, osiemnastolatek, trzy i pół miliona euro warty, idzie do F C Porto. Czy tam się jakkolwiek rozwinie, wątpię, ale zobaczymy. No i tak, ogromny transfer za Alvaro Morate. Mateo Serrano, Hiszpan, dwadzieścia lat, osiemdziesiąt overalla, który ma potencjał, żeby gdzieś się rozwinąć do osiemdziesięciu trzech. Kupiłem go za dwadzieścia osiem milionów euro i oddałem tego Alvaro Morate do Stuttgartu. A dlaczego? Bo Moracie już podał overall. Tak szczerze mówiąc, u nas już praktycznie pra-, prawie, prawie już nic nie gra. Znaczy tam jeszcze grał w poprzednich odcinkach, ale w poprzednim, jak zauważyłem, chyba praktycznie nic nie grał. W tym sezonie też by praktycznie nic nie grał, zatem musiałem go sprzedać, musiałem go oddać, póki jeszcze była za niego jakakolwiek wartość. I Ściągnąłem znacznie młodszego i prawdopodobnie znacznie lepszego zawodnika. Popatrzcie, on jest znacznie szybszy i chyba nawet strzały ma jeszcze lepsze, zatem tak. I jeszcze dwóch tutaj zawodników wypożyczyłem, Duarte i Poli, kolejno do Celty Vigo i Hoffenheim. Duarte do naszego rywala, siedemdziesiąt dwa overalla, myszka na bok. Yy, siedemdziesiąt dwa overalla, w mojej opinii tam się jeszcze powinny rozwinąć, ale jak nie, to go sprzedamy. Yy, Poli, Angelo Poli, dwadzieścia overalla, dwadzieścia overalla, dwadzieścia lat, siedemdziesiąt cztery overalla, warty dziesięć, pra-, warty, warty prawie dziesięć milionów euro. W mojej opinii Hoffen-, Hoffen-, Hoffenheim powinien się rozwinąć. No i tak, ostatnie dwa transfery chyba, albo nawet i trzy. I niestety to są najboleśniejsze transfery. Najboleśniejszy transfer to jest transfer Erika do Aston Villa za trzydzieści sześć milionów euro. To nie była moja wi-, to nie była, to nie było z mojej winy. Ja powiem od razu, ten transfer nie był planowany. Nie chciałem go sprzedawać, ale Aston Villa wpłaciła klauzulę odstępnego i Erik od razu potem powiedział, że chce odejść z naszego klubu, zatem no nie mog-, nie mogłem nic z tym zrobić, nie mogłem z nim przedłużyć kontraktu, nie mogłem nic zrobić i zatem musimy się pożegnać z tym brazylijskim gigaczadem. Poszedł do Aston Villa. Nie powiem, że zdradził mój klub, bo mimo wszystko był, no mimo wszystko to jest taka mini legenda klubu, ale zainkasowaliśmy trzydzieści sześć milionów euro, ale w zamian dokonaliśmy kolejnych transferów. Fran Garcia, osiemdziesiąt cztery overalla z Rayo Vallecano, Hiszpan warty czterdzieści cztery i pół miliona euro. Za dwadzieścia milionów euro i również oddałem im Duarte, które jak kojarzycie w poprzednim sezonie był gówniany. Był gówniany, grał mimo wszystko, grał całkiem regularnie, no i grał szczerze mówiąc takie totalne gówno. Był jednym z najgorszych zawodników w tym sezonie, zatem bardzo dobrze, że Rayo Vallecano dało się na niego nabrać. My w zamian, my w zamian mamy znacznie lepszego zawodnika. I również zdecydowałem się ściągnąć tak w ramach rotacji też Wiktora Mollejo. Łysy taki hiszpański Marciniak, warty siedemnaście milionów euro, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem overalla, sprowadzony za dwadzieścia milionów euro. Umie grać na prawej pomocy, na napadzie i na lewej pomocy, zatem to jest taki idealny w mojej opinii zmiennik. Taki, taki odpowiedni zmiennik, który powinien nam pomóc w walce o top cztery, bo w tym sezonie planujemy powalczyć o top cztery. Ale tak, zarząd uważa, że powalczymy tutaj no, o kwalifikację do rozgrywek europejskich, czyli o top sześć albo o top siedem. Ja tam wolę top cztery. Puchar Króla półfinał, czyli już wiemy, czego na pewno nie zrealizujemy. I sukces międzynarodowy to jest, uwaga, wygraj Ligę Konferencji Europy. Czy nam to się uda? Zobaczymy. Mimo wszystko jesteśmy chyba jedną z najmocniejszych drużyn w Lidze Konferencji. Samo, samo, coś, coś chciałem powiedzieć, ale zapomniałem. A że, a że tak, że nawet jeśli nam się nie uda zakwalifikować do rozgrywek europejskich przez La Ligę i przez Puchar Króla, to zawsze mamy tę poduszkę w postaci Ligi Konferencji Europy. Jeszcze musimy zobaczyć w ogóle, z kim gramy tego w ramach eliminacji. Ale tak, teraz będziemy grali z trzecią drużyną La Ligi poprzedniego sezonu, czyli Villarrealem. Villarreal, który załatwił nam europejskie puchary. Bo gdyby przegrali z Athletic, gdyby przegrali z Athletic Bilbao, no to byłoby nieciekawie. Ja się tutaj napiję szybko Monstera.
Jezus Maria, piękna rzecz. Dawno nie piłem mango, mango loco. Piękny monsterek. Szczerze mówiąc, serdecznie polecam. Oczywiście, oczywiście nie polecam aż tak często pić. Znaczy ja tam nie piję często, ja tam raz może na parę miesięcy się napiję. Jak tak rzeczywiście zamulam totalnie, to trzeba się napić tak na wszelki wypadek. Między innymi jak trzeba, jak między innymi też trzeba nagrywać. Dobra, Vitale tutaj biegnie sam na sam. Jak już mówiłem, no czasem się napiję, żeby właśnie aż tak zbytnio nie zamulać. Dobrze, Fresneda. Żeby aż tak zbytnio nie zamulać, żeby mieć siłę, aby nagrać odcinek. No oczywiście już widzieliście, już no kurna, <laughs> nawet, nawet le, ledwo, ledwo co się sezon zaczął, dobrze Galeano, to jest, to jest kostarykański gigaczat. Ale tak, ledwo co się sezon, sezon zaczął, już, już sędziowie przeciwko nam, już nie gwiżdżą rzuty karne, już po prostu chuj nam w dupę. Ale dobra, Serrano, Serrano, może z dystansu walnij, nie, Caprile tutaj obronił. Mogłem chyba jeszcze podać do tego, do Asany Ndoye, którego chciał Wolfsburg kupić. Spojrzałem za niego sto dwadzieścia milionów euro i nie wiedzieć czemu odrzucili ofertę. Dobra, Messenger, Messenger powalczył, Messenger, Messenger, tutaj wystawia się Asane Doje, biegnie sam na sam, Asane Doje, Asane Doje, strzelaj z tej odległości! Nie, Caprile bronił to. Wydawało mi się, że może to siąść, ale gdybym, gdybym pobiegł jeszcze trochę dalej, to byłaby szansa, że tego, że y, obrońca wślizg, y, że tutaj obrońca Celty, ta, Celty Vigo, Villarrealu by tutaj bez większych problemów odebrałby piłkę, zatem musiałem zaryzykować teraz strzałem, no i to się zbytnio nie opłaciłem, również, również chyba mogłem oddać trochę mocniejszy strzał. Dobra, Vitale tutaj biegnie, rozprowadza piłkę do Abela Ruiza, Abel Ruiz kontra Tanganga, a Tanganga sobie idealnie poradził, wybij jeszcze tę piłę lagę do przodu i teraz to mamy atak w osiemdziesiątej czwartej minucie. Odnośnie jeszcze Ligi Konferencji Europy to nie gramy w eliminacjach, tylko będziemy grali od razu w fazie grupowej. Zatem zobaczmy, z kim gramy. Serrano, Serrano, nie, kurde, nie wyszło. Myślałem, że to wyjdzie. Ale remis z trzecią siłą La Ligi poprzedniego sezonu. I mimo wszystko to my w pewnym momencie cisnęliśmy, natomiast znacznie więcej strzałów i okazji, to no jest pewien niedosyt, ale mimo wszystko było git. Jeszcze się muszę napić. Mamy, dwa, mamy dwie wiadomości. Botue do Leuven i Bamba do Freiburga. Bambę kiedyś chciałem sprowadzić, ale ostatecznie mam na jego miejsce znacznie lepszych zawodników. Oferty za Tangangę i za Simo. siedemdziesiąt cztery i pół miliona euro do Interu. Szczerze mówiąc, myślałem, że mogę sprzedać, ale nie, nie sprzedam go. Tottenham go chce. Za Renato Sancheza.
Czy chcę typa, który strzeli przeciwko Polsce gola w ćwierćfinale Euro dwa tysiące szesnaście? Szczerze mówiąc nie. A do Tottenhamu go już na pewno nie oddam, bo tam nic nie wygra, a w Maladze ma większe szanse na wygraną. Inter, szczerze mówiąc mogę zaryzykować i poprosić za niego sto dwadzieścia pięć i pół miliona euro. Jeśli się na to Inter zgodzi, ojojoj, to my będziemy mieli taki hajs, będziemy mieli taki piękny hajs, tylko nie będziemy mieli żadnego środkowego obrony. Znaczy, znaczy będziemy mieli, ale będziemy mieli gorszych. Zatem ja tutaj na wszelki wypadek wbiję do tego, do centrum transferowego, żeby sobie zobaczyć, czy mam jakichś środkowych obrońców takich potencjalnie na miejsce Simo, jeśli oczywiście odejdzie. Ale czego to kojarzę, to chyba nie mam, chociaż mam tego. Ym, Nahuela Molina, ale on chyba na środku obrony nie umie. No na pewno nie umie grać, bo on ogarnia tylko prawą stronę. Jest też Merih Demiral z potężnymi główkami, tylko obawiam się, że on może strzelić samobója. E, tak jak tego na Euro dwa tysiące dwadzieścia z e, tego z kim? E, bo już zapomniałem, e, z Włochami. E, no i tutaj jeszcze jest tego, zawsze jest um, Loic Baldade. Nie wiem, czy to będzie realistyczny transfer, no ale w miarę to będzie dobra zmiana. E, Mancini to już na pewno nie będzie realistyczny transfer. E, to tutaj jeszcze był Disasi. No chciałem go kiedyś kupić, ale, ale za dużo za niego chcieli, zatem nie. Mariana Chuja na pewno już nie kupię. Zobaczymy, czy tutaj Inter się zgodzi na tenże transfer Asany Doje. No chcą nam podkupić wszystkich piłkarzy. Olympique Marsylia. Nie, nie, nie. No, ja do Marsylii go nie sprzedam. Jak już mam go sprzedać, to do takich silniejszych klubów pokroju Manchester City. E, dobra, Las Palmas. My ten mecz możemy w mojej opinii raczej na spokojnie przesymulować. Czy to będzie dobra decyzja? Tak jest, wygrywamy trzy do jednego. Garcia, Vidal i Alvaro, ten oczywiście młodszy Alvaro, strzelają bramkę. Pierwsze zwycięstwo w tym sezonie, cztery punkty po dwóch meczach to nie jest taki zły rezultat. Może okaże się, że będziemy mieli więcej niż w poprzednim sezonie na początku. Och, Tottenham szuka tego. To, Tottenham szuka to środkowego obrońcy totalnie, bo już zgłosili się po Manciniego. Simonie, Simonie odchodzi, szkoda. Inter nie chce z nami negocjować, oni się, <laughs> oni, oburzyła ich ta oferta. Hender Fernandes. Nie, no ja go nie chcę oddawać, bo nie będziemy mieli żadnego innego lewego obrońcy. On ma dobry potencjał, no ale jeśli nam się tego Garcia połamie, to nie będziemy mieli nikogo innego na lewej obronie. Dobra, teraz będziemy grali z kim? Będziemy grali teraz z Getafe, a przed nami właśnie przełożone spotkania. Czat drużynowy. Alvaro chce grać, ja mogę dać ci zagrać, tak szczerze mówiąc. Jesteśmy na drugim miejscu, co ciekawe, ale tak, wbijamy tutaj do tabeli. Na jakim jesteśmy miejscu? Na drugim. Dobrze, dobrze. Atletico Madryt jest już liderem, super, zaraz, zaraz zostaną mistrzem. Real ma trzy punkty, ciekawe.
Walencja dziewiętnasta, bardzo kurwa dobrze. Dobra, zatem tak, najpierw zobaczymy, zobaczmy, kto gra w Lidze Mistrzów. E, ba Barcelona, Leverkusen i Porto, czyli Barcelona trzecie miejsce, dobrze. Liverpool, Villarreal, Eindhoven i Hajduk Split. No chyba raczej wiadomo, kto wyjdzie. I oczywiście to będzie Villarreal, Villarreal i Eindhoven. Lipsk, Juventus, Sporting, Salzburg, Derby, Red Bulla. Zatem mam nadzieję, że Juventus się spierdoli totalnie. P S G, Chelsea, Atalanta, Celtic, czyli też raczej wiadomo, kto wyszedł. Bayern, Atletico, Benfica, Kopenhaga. I tutaj Benfica może powalczyć. Milan, Real Madryt, Galatasaray i Sparta Praga. No patrząc na Real Madryt w tej karierze, obawiam się, że mogą nie wyjść z grupy. Manchester City, Wolfsburg, Ajax, Dynamo. No tutaj walka o drugie miejsce będzie do końca. Już wiem, dlaczego Wolfsburg chciał dokupić tego Asenendoje. I tutaj Tottenham, Inter, Monaco, Klub Brugge. No to raczej też wiadomo, kto wyszedł. Oczywiście Inter i Monaco. Um, idziemy dalej do Ligi Europy. Czy jest jakiś polski zespół? Newcastle, Alkmaar, Braga, Rosenborg, raczej wiadomo, kto wyszedł. Napoli, nie! Jeszcze się przełączyłem na Ligę Mistrzów. E, Napoli, no, muszą być z pierwszego miejsca. Raków gra, no to mam nadzieję, że tam powalczą, bo patrząc na tęże grupę, to mają szansę, by wyjść z drugiego miejsca. E, jakieś inne polskie zespoły, Hertha w Lidze Europy, nierealistyczna kariera. E, nie ma żadnej innej drużyny, ale teraz zobaczymy, z kim my gramy. Boavista, Wolfsberger i Aike, coś tam. Portugalski zespół, austriacki i szwedzki. Zatem w mojej opinii jesteśmy faworytem, by wyjść z grupy. Z kim jeszcze gramy? Arsenal, Maritimo, Austria i Hibernian. No, Arsenalu możemy się obawiać. Tutaj z tej grupy raczej nikogo. Lazio możemy się jeszcze obawiać jakkolwiek i Başakşehir ewentualnie. Olympique Marsylia. Oni chcieli o nas Simo wziąć. Zatem... Zatem dobrze, że ja im nie oddałem, bo Simo mógłby nam się okazać, mógłby się okazać zdrajcą i nam odebrać potencjalnie puchar za wygranie tej, tych rozgrywek. Z kim jeszcze gramy? Borussia Dortmund, to też może być groźny rywal. Tutaj nikt groźny i nikt groźny, zatem te trzy zespoły, Marsylia, Arsenal, Lazio i Borussia Dortmund, czyli w zasadzie cztery, to mogą być takie najgroźniejsze zespoły, które mogą nam potencjalnie odebrać zwycięstwo, ale raczej jesteśmy głównym faworytem. Villa, Vidal dwie bramki, Messenger i Asane Doje. No taka trochę strzelanina z Getafem, no ale mamy siedem punktów, to więcej niż w poprzednim sezonie na początku. I to mi się podoba, czyli jest szansa na top trzy. I zapomniałem wystawić tego, zapomniałem wystawić Alvaro. Przepraszam, stary, zapomniałem. Messenger za sto trzynaście milionów do West Hamu. Nie no, kurna, bez przesady. Ja, ja ci mogę sprzedać, ale dopiero w następnym sezonie. E, Sugawara skończył się już rozwijać. No i poza tym nie mamy żadnego innego pomocnika defensywnego. Właśnie, nie mamy żadnego pomocnika defensywnego na, na tego w ramach rotacji. Zatem trzeba coś z tym zrobić. Ile mamy hajsu? dziewiętnaście milionów. Czy uda nam się kogokolwiek ściągnąć za dziewiętnaście milionów? I od razu drugie pytanie, dlaczego nam się nikogo nie uda? Ym, ale tak, dobra, tutaj muszę sobie segregować. Ym, dobra, gdzie to jest? S P D, S P D, w ogóle zakładając, że tutaj są w ogóle jacykolwiek S P D, bo jak nie, no to są.
Bakayoko, nie no, kurwa, bez przesady. Mogę ściągnąć, mogę, mogę ściągnąć kogokolwiek, ale nie Bakayoko. Ym, dobra, przecież są... A chuj, ściągnę Bakayoko. Chociaż on ma trzydzieści dwa lata, nie, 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 nie chcę go, nie chcę go. Kurde, gdzie to jest? Euro, może za symboliczne euro by się uda go sprowadzić. Nie uda się. Ja zresztą nie dziwię też. Chociaż nie, ja, ja się dziwię, ja bym go oddał, nawet bym dopłacił, żeby go oddali. No dobra, to sobie poradzimy bez pomocnika defensywnego, bo szczerze mówiąc nie znam tamtych pozostałych zawodników, nie chce mi się ich od nowa skautować, a nad im bym nie zdążył. E, Simo, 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 Fernandes, o nie, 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 nie. Nie, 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 ty nigdzie nie odchodzisz, stary, ty tu kurna mać zostajesz. Dobra, gdzie on jest? Fernandes, ty nie chcesz odejść, zatem przedłużymy z tobą kontrakt, osiemdziesiąt sześć milionów euro. No kurna, ciekawe, czy ktoś w ogóle tyle zapłaci. No i tak, Simo. Liverpool i Luis Diaz może do nas przyjść. Liverpoolowi teoretycznie się nie odmawia, ale patrząc na tę ofertę, to ja to, to ja chyba odmówię, bo ja nie chcę ani Luisa Diaza, ani do Liverpoolu nie chcę go oddawać. Tak, nie lubię tego klubu. Matheus Cunha zmienia klub normalnie chyba co sezon. Teraz z Bayernu do tego, do Marsylii idzie. Dobra, szybkie tutaj sprawdzenie. Dobra, Fernandes tego nie, nie przechodzi. Co, co czekajcie, czy ja tam dobrze widziałem? A, tego, Bilbao, od Bilbao ma odejść. Dobrze, może nareszcie zaczną stawiać na Basków, zobaczymy. A Sane Doj może iść do Frankfurtu. No, no kurna, niczego, niczego śmieszniejszego nie słyszałem. Na pewno kurna go oddam do, Frankf- do Frankfurtu, w szczególności patrząc na tę ofertę, przecież to skpina. Za sto milionów euro minimum, żebym w ogóle zaczął z wami negocjować na ten temat. Dobra, Sane idzie do Evertonu, ciekawe, ciekawe. Oj, oj, oj. Vidal może iść do Atalanty za sto milionów euro, to mi się nie podoba. E, dobra, tutaj gdzie on jest, Vidal? Dobrze, że nie chcesz odejść. E, patrz, nawet bez tego, bez klauzuli, zajebiście. E, dobrze, że nie poprosił tego, jak Erik, że chce odejść i chuj. Mm, nie spoczywaj na laurach, my tam ciebie doceniamy jak najbardziej. Masz osiemdziesiąt trzy overalla, możesz być złotym dzieckiem Atalanty. Malagi, przepraszam, Malagi. E, tutaj nikt nie chce odejść, Nianzu, <laughs> Real Madryt. Kurna, co jest i tak z Realem, że oni chcą takich zawodników kupować? Nie ma mowy, ja was... Nie do ligowego rywala. Nie do rywala walce o top cztery, nigdy w życiu. Kurna mać, co jest nie tak z tym Realem, że oni takich zawodników chcą już kupować? Chociaż dobra, ja tam nie, ja tam może nie będę nic mówić, e, bo to Real Madryt jest wicemistrzów, a mnie. E, Luik Bade przychodzi do Nottinghamu, no, ja go chciałem kupić przez chwilę, co nie? Alvaro, Frankfurt, kogo mi oferujecie? Ludowika Blasa. Gdybym nie miał żadnego S P O, to może bym to rozważył, no ale...
No szczerze, no nie, no ja, ja wam go nie oddam. No ja tam już mam innych S P O potencjalnie lepszych. E, dobra, jeszcze trzy godziny, żeby się jeszcze pośmiać z tych transferów. E, co tutaj mamy? Jakiś śmieszny transfer? O, patrzcie, Barcelona się wzmacnia. Kedeketel... Na tym będę mówić. Manchester City. Alfonso Garcia może iść do Manchesteru City. E, czy tak się stanie? sto trzydzieści sześć milionów euro. Czy ja bym chciał to zaakceptować? No szczerze mówiąc, to byłby realizm, ale... Zobaczę, kogo mam jeszcze tego potencjalnie na zmianę. Yy, Mojego może w końcu zacząć grać. Fatahu. Abdul Fatahu Issahaku. Czemu go chciał go sprzedawać? No nie, ja bym chciał go sprzedać na własnych warunkach, tak szczerze mówiąc. Ym, może za trochę więcej. Na pewno chciałbym pobić rekord transferowy. To był, to jest taki cel minimum w tym, tej karierze też. Yy, zajebiście, doceniamy cię. Ja tam chciał, ja bym chciał go sprzedać za minimum dwieście dwadzieścia dwa miliony euro, bo chyba za tyle przeszedł Neymar do, e, P S G, jak kojarzę. I chciałbym ten rekord transferowy pobić. E, oczywiście sprzedałem, oczywiście sprzedałem swojego Garcię. E, dobra, ile jeszcze minut zostało tego na minutniku? Szybko sprawdzimy, chyba zostało jakieś pięć, ale tak mi się przynajmniej wydaje. Minuta, Jezus Maria, w tym odcinku praktycznie nic, praktycznie nic nie zrobiliśmy. Ile ofert się posypało? Carvalho, ta na pewno kurna Pellegrini. Ta na pewno cię kurna, tak, on z Realu przyszedł do nas i do Barcelony, na pewno. Wolfsburg, e, Wolfsburg. Wolverhampton, wiecie co? Raz o nich udało się wystąpić dosyć sporo, zatem mogę spróbować jeszcze raz wystąpić tyle samo. Znaczy nie tyle samo, ale podobnie. Też mogę spróbować tyle wystąpić. Wolverhampton lubi, y, tego. Em, dobra, tego. Jose Maria Jimenez. Nie no, kurna, bez przesady. Chociaż w sumie, nie no, kurna, bez przesady, na pewno nie tu. I P S G. Wiecie co? P S G jest takim klubem, że mogłoby przepłacić. Zatem wiecie co? Ponegocjujmy z nimi. Ja jestem pewien, że P S G będzie tyle chciało. Na pewno będzie w stanie tyle wyłożyć. To jest P S G. Oni mają kurna tyle hajsu. E, tutaj mamy jeszcze tam jeszcze raporty zwiadowcze. Super, super. Mm, oczywiście pewnie nikt dobry z Hiszpanii, jak można się domyślić. E, tak, tak, tak. Super, nikt dobry, zajebiście, nikt dobry. Już w ogóle nawet nie wiem, czy jest w ogóle jakikolwiek sens wysyłać tego. E, co miesięczne raporty zwiadowcze tych skautów. Nawet chyba już nie ma sensu ich wysyłać w sumie, bo za niedługo, za niedługo i tak kończymy tę karierę, więc nawet nie wiem, czy już czy jest już jakikolwiek sens wysyłania skautów. No bo już raczej żadnego takiego Wonderkida, który nam się, który nam się przyda w tej karierze. No ani go nie zdążymy rozwinąć, no ani nam się, ani, na, ani nam już się raczej nie przyda. My już mamy dosyć silny skład. Ale tak, jeszcze przed tym, przed zakończeniem odcinka yy, przesymulujemy ten mecz z tego Almerią. To chyba była, to chyba była Almeria, co nie? Tak, to jest Almeria. Ym, to też mam siedem punktów, patrzcie. Nie no, nie, sześć, dobra, mam sześć. Yy, Aston nie chcą, a Nottingham oferuje mi Nie no, nie no, kurna, to jest kpina, to jest kurna kpina. Nie, ja takich ofert nie będę rozpatrywać. Ale jeśli P S G się zgodzi, a wierzę, że się zgodzi, to... A, no, Simo nie odchodzi do P S G. Czyli P S G nie jest takimi debilami. No ja się nie, no, dziwne, myślałem, że wyłożą tyle. Dobra, szybka symulacja z Almerią to było na tyle w tymże odcinku i Messenger z Vidalem pozytywnie się żegnają. dziesięć punktów, jeszcze, jeszcze sobie zobaczymy na szybko tabelę. Tabelę La Ligi po tymże odcinku. A chyba od razu, od, chyba od razu się zabiorę za nagrywanie kolejnego. W sumie zobaczę, ile mam miejsca na, zobaczę, ile mam miejsca na dysku. La Liga Santander. Kończymy ten odcinek jako lider póki co La Ligi. Zobaczymy, czy nam się uda utrzymać tę pozycję, tę pozycję do końca. To by było na tyle w tym odcinku. I co, no i do następnego.